Już jest w porządku, konie ruszyły. Tutaj dobrze start złapał Notar, ale już pierwszy jest Marvelous Stam. Blisko jest Choupette przy wewnętrznej. Dalej od pola galopuje Notar, jest tam również Dominanta, a stawkę zamyka Katharsis. Katharsis z tyłu, z tyłu również galopuje Cannacore. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś tysiąc dwieście metrów. Marvelous Stam na pierwszej pozycji, na drugiej tutaj jest Notar, blisko nich Dominanta, to jest cały czas czołówka, Choupette. Podeszła również Scarlett Jive, z tyłu Katharsis i z tyłu galopuje także klacz Nadia Morandi. I wchodzą już w zakręt, konie są na łuku. Marvelous Stam nie oddaje prowadzenia, Notar go naciska, jest bardzo blisko. Blisko również Dominanta. To już jest pół zakrętu, tutaj stawka zaczyna się grupować. Bardzo ładnie tam przeszedł po zewnętrznej Amon the Great. Oj, zupełnie nie wpada w tempo, Nadia Morandi galopuje za stawką. Na prostą wyprowadzi Marvelous Stam. Kto tutaj będzie finiszował od pola? Od pola kilka koni środkiem toru, tam również galopuje Katharsis. Arwe Marvelous Stam ucieka i ma przewagę. Próbuje zaatakować go Choupette. Tutaj od pola kilka koni. Dobrze galopuje tam Katharsis. Także jest tam Cannacore. Do celownika jednak jeszcze dwieście metrów. Ucieka Marvelous Stam. Atakowany jest przez Choupette i środkiem jeszcze ruszyła Katharsis. Do celownika jeszcze mamy pięćdziesiąt metrów. Ucieka Marvelous Stam i wygra ten wyścig przed Katharsis. Trzeci będzie Choupette, a czwarty kończy Sopot.